Ukryci za szybami, na siebie czekamy. Jak ptaki w szklanej klatce, karmione myślami. Kiedy latarnie nocy oświecą nam drogę.
Wiemy, że, że proces komponowania muzyki, pisania tekstów zawsze, kończy, zawsze może się kończyć dwojako, ponieważ część, część utworów może ujrzeć światło dzienne, a część nie. Co nakłoniło cię do napisania, skomponowania Origo?
No nieźle zacząłeś. <laughs> Nie, no, nie, nie spodziewałam się takiego pytania. Um, wiesz co, my w ogóle z Foxem mamy taką zasadę, że jeżeli na etapie kompozycji coś nam się już nie podoba albo coś nam nie pasuje, to my w ogóle nie kończymy tych utworów i od razu je wyrzucamy. Także w naszym przypadku akurat nie ma czegoś takiego, że niektóre utwory już w pełni skończone zostają w szufladzie, bo, bo jeżeli coś nam nie pasuje, to po prostu tego nie robimy, nie wchodzimy w to, bo też y, uważamy, że nie ma co na to tracić energii. Um, tak, więc, więc, więc to Origo powstało z tych utworów tak naprawdę, których byliśmy pewni w stu procentach i, i żadne z nich nie było ani przetrzymane wcześniej, ani by one wszystkie powstały w pełni z, z wyrazem naszego szczęścia a propos, a propos nich i, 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 i naszej pewności, że, że to jest jakiś taki e, nasz eksperyment i że to jest dobre i że chcemy to pokazać fanom.
I generalnie ile, trw- ile trwały prace nad tym projektem?
E, Zaczęliśmy pracę nad Origo gdzieś około lutego w tamtym roku. Ja też wiedziałam, że będę wyjeżdżać za granicę we wrześniu, więc mieliśmy taki deadline, że tak naprawdę do, do początku wakacji musieliśmy mieć to wszystko skończone, przygotowane, bo jeszcze potem jest proces miksu i masteringu, który też trwa gdzieś około właśnie miesiąca, półtora. Więc, więc tak zaczęliśmy sobie go robić właśnie na początku lutego. No i skończyliśmy, skończyliśmy w okolicach wakacji, więc trochę czasu było, niby tylko pięć utworów, ale, ale, ale dużo nad nimi pracowaliśmy, dużo, um, dużo się przy ich okazji w ogóle działo, więc y, ja jestem bardzo zadowolona. Uważam, że warto było tyle czasu na nie poświęcić.
Dzień najdalej jak się da, wszyscy ubrani w ciągle mijający czas. Wrzuceni w jeden moment mamy jeden stan. I cały czas nocami aż do dnia, razem
Origo z łaciny oznacza pochodzenie, początek, źródło. Czy oznacza to, że przy tym mini-albumie twoja kariera zostanie przy-, y, poprowadzona w nieco inny sposób, nieco inny kierunek? Czy być może jest to powrót do Natalii Nykiel, którą znamy z początków kariery?
Hmm, no ani to, ani to tak naprawdę, bo yy, Hmm. Um, ale zachachmęciłeś to pytanie, <laughs> że muszę to przemyśleć teraz.
To są moje początki, więc...
Nie, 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 spokojnie, spokojnie, to, ale to wiesz, patrzysz na to też z, z ciekawego punktu widzenia, bo zazwyczaj, znaczy często się zdarza tak, że wszystkie pytania, które słyszę od dziennikarzy, są naprawdę takie same, a tutaj naprawdę z, z ciekawej perspektywy podchodzisz, więc, yy, więc fajnie. To zacznę może od końca. Yy, czy Natalia Nykiel, którą znamy z początku kariery, to jest, yy, to jest Natalia Nykiel z Lupus Electro, to już jest Natalia Nykiel elektroniczna, więc to... Um, nie, nie wiem, czy, czy można to nazwać takim powrotem. Ja wręcz, um, ja się, to myślę, że ja wtedy byłam gdzieś na bardzo płytko. Eee, może płytko to jest złe określenie, ale jakby z biegiem czasu czuję, że dawałam swoim fanom więcej z siebie, więc, więc te początki mojej kariery były bardzo bezpieczne, jeśli chodzi o mnie, o pokazywanie gdzieś tam tego, co chcę powiedzieć, o to ja gdzieś tam jeszcze badałam teren. A teraz myślę, że, że Origo to jest właśnie taki eksperyment mój i, i Foxa, i to jest bardzo pogłębienie tego wszystko, co, co, co moi fani we mnie, we mnie znają od początku. Ale to jest też powrót do takich źródeł e, trochę rodzinnych, trochę źródeł pochodzenia, do takich źródeł e, swojej tożsamości i, i, i poczucia jakiejś pewności siebie. E, I myślę też, i myślę też, że, że moi fani też, też to czują, że, że ja faktycznie z każdą, z każdą płytą, z każdym wydawnictwem, z każdym, z każdym, z każdą kolejną piosenką jakby sięgam głębiej siebie i daję, i daję więcej. I mam wrażenie, że za każdym razem mam wrażenie, że odsłaniam się bardzo, a, a, a na co dzień jest mi bardzo trudno mówić o emocjach. No tak tutaj na tej epce mam wrażenie, że już w ogóle bardzo dużo powiedziałam na głos rzeczy, których, które na co dzień ciężko było mi powiedzieć.
Oczy. Mam dosyć już chłopców, co nie potrafią mnie zaskoczyć.
I w sumie fajnie to skończyłaś, bo teraz jest pytanko na temat tego, że w nowym projekcie język polski właściwie zanikł.
Mhm.
I czy oznacza to, że kierunek twojej kariery twórczości będzie się teraz skupiał na publice międzynarodowej, bardziej anglojęzycznej?
Um, tak, to znaczy tak. Epka jakby została nagrana z zamysłem takim, że będzie w języku, w języku angielskim, plus jeden utwór jest po hiszpańsku. To było moim, moim marzeniem od jakiegoś czasu, żeby, żeby taki utwór wykonać. Ale ja gdzieś tam jestem bardzo wyznawcą tego, że, że język polski jest, jest piękny, ale trudny, ale jak najbardziej chcę śpiewać po polsku. Dlatego też zawarłam w tej z założenia obcojęzycznej epce Kawałki tekstu po polsku, jakby zaprosiłam zespół folkowy, więc spojrzałabym na to z drugiej strony, bo powiedziałeś, że język polski prawie umarł. Ja wręcz mam wrażenie, że ja go, że ja go jakby, wiesz, z założenia zrobiłam płytę obcojęzyczną, a jednak ten język jest tam bardzo widoczny moim zdaniem, więc tu jest akurat, moim zdaniem akurat tutaj szklanka jest w połowie pełna, a nie pusta. <laughs> Z tej strony bym na to patrzyła. Oczywiście to nie oznacza, to jest jakiś taki mój eksperyment, chciałam zawsze to zrobić i, i myślę, że mogliśmy sobie na to z Foxem pozwolić, ale to, to nigdzie nie powiedziałam, że, że nagle skończę śpiewać po polsku. To jakby to, to, to nie jest deklaracja tego, że nagle zrywam z naszym językiem ojczystym, bo, bo jak najbardziej mam zamiar nagrywać po polsku i, i to jest dla mnie oczywiste.
I tylko my, choć wahasz się, ktoś musi spaść, by ktoś mógł.
W mini-albumie odeszłaś od stricte popowych, popowych nurtów i w nowych singlach można usłyszeć nieco elektronic, e, przepraszam, nieco elektroniki, trosz, troszeczkę rocka.
Mhm.
Tak można wyłapać i to jest taki mały miks i myślę, że fanom podobają się takie kompozycje, ponieważ właśnie tak jak mówiliśmy wcześniej, nie oszukujmy się, ale zdążyliśmy się przyzwyczaić do popowej Natalii, u której odnosząc właśnie e, się, przepraszam, u której odnosząc się do poprzedniego pytania właśnie e, śpiewałaś po polsku.
Ja wiem, czy ja byłam taka popowa totalnie. Myślę, że... Um, no nie wiem, myślę, że dla ludzi, którzy znają mnie tylko z piosenek, które są grane w komercyjnych radiach, mogłoby tak być, ale jeżeli jakby dla, dla ludzi, którzy znają moje płyty, myślę, że nie powiedzieliby o mnie, że jestem wokalistką tylko popową, bo e, uważam, że mam bardzo dużo utworów, które zahaczają i o techno, i o rocka, e, i, i to są utwory, które uwielbiam, uwielbiam je grać na koncertach i tak dalej. E, więc to może być, wydaje mi się, że to jest kwestia perspektywy i, i znajomości tego, e, tego, co robię, tego, co wydarzyło się na moich trzech ostatnich albumach. E, no, tutaj faktycznie dużo się pojawiło, może się, no, wiesz, rock się troszeczkę pojawiał wcześniej, wydaje mi się, że tu się pojawiło w ogóle trochę punku, na co ja, ja bardzo w ogóle czekałam w tej naszej współpracy z Foxem, żeby tego punku się trochę pojawiło. Um, może troszeczkę różni się ta epka od poprzednich tym, że jest ciemniejsza, może bardziej mroczna. Też język zmienia totalnie e, melodię utworu i, i jego wydźwięki, wydźwięk, wydźwięk tekstu, dlatego może się wydawać, że, że ta epka jest czymś kompletnie innym. Um, no, więc chyba tak. Takie jest moje zdanie.
Razem nikt nie zatrzyma nas. Znajomi tylko sobie, zmieniamy spojrzenia. Ci, którzy chcą wygrywać, Nie znają wytchnienia.
I teraz właśnie odnosząc się do recenzji, Interia Muzyka pisze w następujący sposób. Mógłbym tutaj powymieniać wszystkich współpracowników Nykiel przy, przy tym materiale i wspomnieć, że współpracowali z wieloma gwiazdami, w tym Gorillaz, Pharrell Williams czy thirty Seconds to Mars. Niezależnie jak bardzo e, ta płyta będzie imponująca, w tym miejscu nie było, czy w tym miejscu nie byłaby to próba tłumaczenia wartości krążka poprzez obecne w nim nazwiska? I jak się możesz do tego odnieść?
Cieszę się bardzo, że y, zostało docenione to jakby praca, którą zrobiliśmy, zrobiliśmy my z Foxem. Prawdą jest, że jest bardzo dużo gości albo po prostu jakby ludzi, którzy dołożyli swoje cegiełki do naszych utworów, które zrobiliśmy z Foxem, nad, którym, nad którymi pracowaliśmy we dwójkę. Ehm, bo, bo zazwyczaj też jest tak, że jak, jak mówi się o utworach i jakby można by się chwalić tym, że, że jeden jest utwór z Daleyem, przy jednym utworze właśnie pomagał mi pisać tekst Stevie Aoki, który pracuje z thirty Seconds to Mars i tak dalej, i tak dalej. Ale z drugiej strony to, to jest bardzo epka moja i Foxa i, i jakby to jest głównie nasza praca tutaj. Oni są gdzieś tam jakimiś takimi dodatkami, oni są może jakimiś takimi, wiesz, perełkami, takimi smaczkami, ale jakby podstawą jest to, co zrobiliśmy my razem i też dalibyśmy sobie radę bez nich. I myślę, że ta epka nie różniłaby się aż tak bardzo. Oczywiście ja jakby bardzo, bardzo się cieszę, że udało się zaprosić Daleya, bo, bo tego się jakby, to było dla mnie dużym zaskoczeniem, że, że on się zgodził wziąć, wziąć w tym udział i cieszę się, że pojechaliśmy do Białego, pod Białystok i, i nagraliśmy zespół rodzinny z Rakowicz, e, których absolutnie uwielbiam. Ale cieszę się właśnie, że zostało doceniona praca konkretnie nasza, bez, bez jakichś takich dodatkowych rzeczy, na których często recenzenci jakby i, i, skupiają się zbyt mocno czasami. Czasami są, wiesz, wyłapywane są czasami po prostu rzeczy z kontekstu, które nie mają aż takiego wielkiego znaczenia, a, a są, nie wiem, wałkowane bardziej niż to, co powinno być podstawą, to, co powinno mieć największą wartość i, i, i e, tak, więc cieszę się bardzo, jakby w ogóle te recenzje bardzo nas zaskoczyły, e, były na, naprawdę świetne i cieszę się właśnie, że, że, że Origo został tak bardzo doceniony w branży.
Chłopcem i przestań do mnie słać pytania. Twe słowa to ciągi liczb, nie ułożę z nich równania.
Jaki masz plan na przyszłość?
Oj, planów na przyszłość jest bardzo dużo. Na przyszły rok mamy naprawdę dużo planów, yy, o których w większości nie mogę jeszcze powiedzieć, bo, yy, bo, <laughs> tak, nie, bo, bo one się jeszcze gdzieś tam tworzą, ale zapraszam Was serdecznie na trasę koncertową. Yy, Daty możecie znaleźć u mnie na Instagramie, na Facebooku, na stronie internetowej. Wpadajcie koniecznie. Yy, Także marzec, marzec, kwiecień, maj to będzie trasa koncertowa. Myślę, że pogramy też kilka koncertów dodatkowych poza trasą, ale to będziemy ogłaszać niedługo.
Czy są jacyś artyści polscy, z, na, z którymi bardzo chciałbyś współpracować?
Wiesz co, jakby oczywiście, że tak. To jest za każdym razem, yy, to jest za każdym razem super współpracować z artystami, czy z Polski, czy z zagranicy i, i takie współprace są, są też dużą, dużym wyzwaniem często, ale, ale i nauką, ale i przyjemnością. Nie mam jakoś tak konkretnie, e, konkretnie osób, które po prostu, o których myślę i wiem, że na pewno ich zaproszę. Często jest tak, że takie współprace wychodzą przy okazji jakichś na przykład koncertów wspólnych, albo przy okazji na przykład jakichś występów telewizyjnych, albo przy okazji jakichś tras koncertowych. E, więc ja zawsze jestem bardziej ciekawa tego, jak nasze losy się pokrzyżują, bo czasami to są tacy artyści, na których ja bym sama nie wpadła, żeby, żeby współpracować, więc ja jestem otwarta na, na wszelakie propozycje.
Jak możesz podsumować y, ten rok prywatnie i, i branżowo?
Ja myślę, że ten rok prywatnie był pierwszym, czy generalnie dla mnie był takim pierwszym rokiem, odkąd zaczęłam, odkąd zaczęłam swoją karierę, że miałam dużo spokoju. Miałam dużo czasu dla siebie, bo też nie koncertowaliśmy aż tak dużo jak, jak w poprzednich latach. Eee, miałam jakieś tam swoje życiowe perturbacje, miałam operację kolana i to jakby jest, to było wyznacznikiem mojego, mojego roku dwa tysiące dziewiętnastego. Eee, wyjechałam na studia za granicę, to było dla mnie przygodą życia. Eee, jest dla mnie przygodą życia, więc dużo takich prywatnych rzeczy się wydarzyło, ale myślę, że zebrałam przez ten rok e, prywatnie siły na to, co się wydarzy w roku dwa tysiące dwudziestym, którego nie mogę się już absolutnie doczekać.
Taka regeneracja.
Bardzo, regeneracja. Tego mi było trzeba i czuję, że jak wystrzelę w tym dwa tysiące dwudziestym, to już nie wiem, to już mnie mama będzie rzadko widzieć. <laughs>
I jeszcze zostając właśnie przy tym temacie noworocznym, jakie masz postanowienia na nowy rok?
Postanowienia na nowy rok. Szczerze mówiąc, dla mnie zawsze ten Sylwester to... Yy, oczywiście to jest super okazja do spotkania się ze znajomymi, czy od kilku lat zagrania koncertu razem z, z moim zespołem, ale w ogóle dla mnie Sylwester jest jakiś taki przereklamowany, jeśli chodzi o właśnie postanowienia noworoczne, jakieś takie teraz zmienię siebie, nowy, nowy rok, nowa ja. Ym, nie wiem, jakoś tego nie czuję, nie mam takiego poczucia, że powinnam teraz się zastanowić, podsumować swój rok i zastanowić się, co zmienię, albo co zostawię, albo Nie wiem, dla mnie to jest po prostu, po prostu dzień, który świętujemy co roku i tak jak mówię, my co roku gramy, więc dla mnie to jest zawsze okazja do spotkania się z moimi, z moimi chłopakami. I tyle, no. Cały czas będę robić swoje, cały czas staram się żyć swoim życiem jak najlepiej i, i tak to kontynuuję bez względu na to, czy jest to Sylwester, czy jest to Nowy Rok, czy, czy nie wiem co.
Gdzieś za szybami na siebie czekamy, jak ptaki w szklanej klatce, karmione myślami. I kiedy latarnie
Jeżeli chodzi o koncert na rynku staromiejskim, co dla nas przygotowaliście?
No, dzisiaj ten koncert jest wyjątkowy, ponieważ pierwszy raz będziemy grali utwory ym, z Origo, z tej najnowszej epki, więc mieliśmy specjalnie próby do tego i przygotowaliśmy się. Mamy mocno taneczny set, mam nadzieję, że, że będziemy się świetnie bawić i już się nie możemy doczekać. Też dawno nie graliśmy z chłopakami koncertu, bo, bo ja byłam za granicą, więc jesteśmy bardzo podekscytowani dzisiaj.
No i ostatnie pytanko, czego możesz życzyć swoim fanom, mieszkańcom Koszalina w nowym roku?
Przede wszystkim zdrowia. Ja naprawdę, yy, bez, jak, jak nie ma zdrowia, mogę wam to powiedzieć, ja ostatnio jestem po tej operacji kolana, ile ja po prostu z tym walczyłam. <laughs> Chodziłam na rehabilitację, jeszcze w międzyczasie jakieś chorowałam przez te zmiany, nie wiem, zmiany klimatu, jakieś bakterie, coś tam. Kochani, jak nie ma zdrowia, to nie ma życia, także życzę wam dużo, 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 dużo zdrowia. Jak będziecie zdrowi, to będziecie wszystko e, robić e, świetnie i wszystkie marzenia się będą spełniały. Tak.
Dla Państwa Dawid Macal i
Natalia Nykiel.
i znowu się zacznie miesiąc już zostawiam bez słów. Zwiotczałe twoje próby, nie chcę, byś kradł mój cenny czas na uprawianie nudy. Czy to nie wiatr, co sprawia, że łopoczą moje żagle? Chcę mężczyzny, co wywróci mi świat i porwie nagle. Chodź dużym chłopcem i przestań do mnie słać pytania. Twe słowa to ciągi liczb, nie ułożę z nich równania. Nie umiem być suką, a, a ty sypiesz mi piach w oczy. Mam dosyć już chłopców, co nie potrafią mnie zaskoczyć.